Być na tym marszu nie tylko ze złością, z niezgodą, ale przede wszystkim z nadzieją, z uśmiechem, żeby pokazać wszystkim, że ludzi dobrej woli jest więcej.
<clears throat> Moi drodzy, zgromadziła nas tu, zgromadziła nas tu miłość do ojczyzny. Miłość, która jest wyrazem naszego zaangażowania, wyrazem naszej jedności, naszej współpracy. Jesteśmy tu jako Trzecia Droga, ale jesteśmy we wspólnocie Polaków. Jesteśmy z tego dumni. Zrobimy wszystko, żeby ten dzień, to święto nie było tylko jednorazowym wydarzeniem, zbudowaniem wspólnoty. To ma być marsz nie w dniu czwartego czerwca tylko i wyłącznie. To ma być marsz po zwycięstwo wyborcze. A nie ma tego zwycięstwa bez trzeciej drogi. Nie ma tego zwycięstwa bez odrzucenia nienawiści, chamstwa, ochyctwa, tego, co robią dzisiaj rządzący. Trzeba pokonać tą złość, trzeba pokonać tą nienawiść, trzeba pokonać ten strach. Mamy tą siłę, mamy tą moc, mamy tą wiarę, że to ma głęboki sens. Jesteśmy środowiskami, które się połączyły. I to jest najważniejsze wydarzenie w scenariuszu politycznym, który, w którym idziemy do wyborów. Ono nie jest, tak jak powiedział Szymon Hołownia, przeciwko komuś. Ono jest wyborem większego dobra, prawdziwej demokracji i prawdziwej wolności. Jesteśmy tutaj, myślę, tak jak wszyscy stoimy, dla naszych dzieci i wnuków, dla przyszłych pokoleń, dlatego, żeby mogli pełnym sercem kochać i pragnąć kochać ukochaną naszą ojczyznę Polskę. Jesteśmy tutaj z pobudek patriotycznych, narodowych, ludowych, tych wszystkich, które nas drzemią, tych wszystkich, które są w naszym sercu, i lokalnych, i tych wielkich. Jesteśmy tutaj, bo wierzymy, że lepsza Polska bez trzeciej drogi nie ma szans. I jedyna droga, która prowadzi do pełnego zwycięstwa, wiedzie przez trzecią drogę, wiedzie trzecią drogą, wiedzie tym porozumieniem, które jest większym dobrem, a odrzuceniem tego zła, które się rozpanoszyło.
Patrzcie, to jest oryginalny plakat sprzed trzydziestu czterech lat. Z czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku, z tamtych wyborów. Chodzi nam dokładnie o to samo, o co chodziło pokoleniu naszych rodziców, was, którzy tutaj jesteście i którzy wtedy demokrację, wolność w Polsce wywalczyliście. To są dzieci, nasze dzieci, aby jutro były z nas dumne. Nic innego nie ma dziś znaczenia, a my się obaj chyba, mogę powiedzieć, bardzo cieszymy, że jesteśmy dzisiaj tutaj W gronie dziesiątek tysięcy naszych rodaczek i rodaków już czuć tutaj, kiedy szliśmy na to zgromadzenie tutaj, na ten punkt zbiórki, wspaniałą energię. Ludzie z różnych stron sceny politycznej, o różnych poglądach, z różnych stron Polski przyjechali, żeby być razem. Chcemy być razem w najważniejszych dla Polski rzeczach. Chcemy być razem ku czemuś, z uśmiechem, z radością, z fantastyczną energią. Niech ten dzień dzisiaj naładuje wasze baterie na całych tych pięć miesięcy i dużo, dużo dłużej.
Ruszamy żółto-zieloną drużyną, zielono-żółtą drużyną na marsz wspólnoty, porozumienia, współpracy i życzliwości, bo tak go traktujemy. To, że mamy swój komitet wyborczy, to, że pójdziemy swoim komitetem wyborczym, nie znaczy, że nie potrafimy współpracować. To znaczy, że powstaliśmy ze współpracy i dla współpracy. Ale żeby wygrać, to musi też być przemyślana strategia. Dlatego ta nasza propozycja jest bardzo konkretna i trafia do milionów wyborców, którzy chcą właśnie tego typu porozumienia, tego typu współpracy, chcą trzeciej drogi. Prosimy was o wsparcie, prosimy was o pomoc. Będziemy dziś tutaj w Warszawie na marszu, ale będziemy dzisiaj też w Lesznie, Szymon, ja będę w Białej Podlaskiej, będziemy wszędzie w Polsce przez te najbliższe pięć miesięcy. Tak jak cała nasza drużyna, tak jak wszyscy, którzy są z nami, tak jak wy wszyscy. Będziemy w całej Polsce, bo mamy to poczucie, my czterdziestolatkowie, mamy to poczucie, że to jest właśnie myślenie o przyszłości, nie o przeszłości, nie dla przeszłości, dla uszanowania przeszłości robimy to dla przyszłości i do zwycięstwa.
Tak jest. No pewnie, że tak.
I ruszamy chyba.
Zapraszamy do Leszna. Pamiętajcie, o osiemnastej, a w Białej Podlaskiej o której?
Jak Bóg da, te, te, też koło...
Jak Bóg da, to... <laughs> Także my w pewnym momencie właśnie z tego powodu od marszu się odłączymy, żeby maszerować z tymi, którzy w Lesznie już i w Białej Podlaskiej na nas czekają. Oni też są ważni, oni są bardzo ważni. Chcemy być dzisiaj razem z nimi. Natomiast oczywiście teraz wszyscy ruszamy razem na punkt zbiórki.
Ruszamy.
Chyba że są jakieś pytania, ktoś ma jeszcze coś do nas, chciałby się czegoś dowiedzieć, kogoś pozdrowić, albo my, żebyśmy kogoś pozdrowili. Jesteśmy gotowi. Pozdrowienia dla taty Marty Cienkowskiej z, z trzeciej drogi z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dla kogo jeszcze pozdrowienia? Jelenia Góra. Powiat Jelenia Góra pozdrawia.
Powiat rycki.
Powiat Rycki. Radom pozdrawia. Tu jest cała Polska.
Tak jest. Ruszamy.